Będziesz grał w filmie? Krzyż- Ten?
Szefa mafii. Że on będzie ludzi.
Wojtek. Ty w filmie będziesz grał?
Tak.
Jakim?
Szefem mafii.
Szef mafii?
Tak. Szef mafii.
A Gosia będzie policjantką.
A jaki, ty, a jaki
Będzie łapała mnie.
Bo on, bo on z więzienia wyszedł, to i pasuje na szefa mafii.
tytuł filmu? A jaki tytuł filmu?
Trzy, cztery.
Jak?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery?
Tak.
Jakie trzy, cztery?
A jaki?
Nie trzy, cztery.
A jak?
Teraz ja...
Może psy cztery?
Jak?
O, psy, psy cztery.
Psy, cz- może psy cztery?
Jak?
Tak, bo jeden, dwa, trzy, a teraz odcinek ona będzie kręciła cztery.
Psy cztery.
Psy cztery.
To trzy, cztery.
Jakie trzy, cztery?
Psy, pies.
A pie...
Psy cztery.
No właśnie, to popularny jaki dobry film.
Pies cztery, tak?
Psy, psy.
A psy cztery.
Tak, a nie trzy, cztery.
Psy cztery.
No.
Psy cztery.
Tak.
To ci pomnę. I on będzie szef mafii.
O, to będzie, to będzie aktorem.
Pasuje na szefa mafii. Co? Co?
Tak.
To, to ty aktor będziesz, tak?
Tak.